Wrócił do mieszkania i usiadł na środku pokoju. Wiedział, co musi zrobić. Ta ostatnia dawka nie była już poszukiwaniem prawdy. Była rytuałem przejścia, ostatnim gwoździem do trumny Adama Karskiego. Przyłożył igłę do nadgarstka i pozwolił, by ciemność go pochłonęła, tym razem z radością. To doświadczenie jest upajające. To jedyne słowo, które może to opisać. Jestem zrzucony w sam środek cudzej świadomości, ale nie ma w tym dezorientacji. Jest za to absolutna pewność. Jestem sprawcą, Bogiem we własnym, krwawym wszechświecie, gdzie jedyną prawdą jest moja wola. Gładka, zimna rękojeść noża w mojej dłoni nie jest narzędziem, lecz dopełnieniem. Kluczem, który pasował idealnie do zamka ukrytego w ludzkim ciele. Otacza mnie wilgoć i stęchlizna piwnicy, a jedyne, nędzne światło nagiej żarówki zwisającej z sufitu rzuca długie, tańczące cienie. A przede mną jest ona. Nie znam jej imienia. To nieistotne. Jest tylko płótnem dla mojego dzieła. Jej strach jest namacalny. Widzę go w szeroko otwartych, błyszczących od łez oczach. Czuję w drżeniu jej złączonych kolan i słyszę w cichym, spazmatycznym łkaniu, którego nie potrafi powstrzymać. To nie jest odór strachu, to jest nektar, perfumy, które wypełniają moje płuca i sprawiają, że puls w moich skroniach bije miarowo, spokojnie, potężnie. Nie ma wahania. Moje ciało porusza się z płynnością drapieżnika. Jeden długi krok i jestem przy niej. Czuję tępy opór, a zaraz po nim ohydne, mokre ustąpienie, gdy stal przebija warstwy skóry i mięśni w jej brzuchu. A potem ten dźwięk, jej zaskoczony, zduszony pisk, który szybko zamienia się w bulgoczący kaszel, gdy krew zaczyna wypełniać jej gardło.